Każdy z was chyba chce mieć fotorealistyczną grafikę w Euro Truck Simulator dwa. I dzisiaj ja przygotowałem dla was cztery zarąbiste modyfikacje, która na przykład jedna kosztuje zero złotych, czyli uczciwa cena, druga na przykład kosztuje piętnaście, trzecia sto trzydzieści cztery, a czwarta chyba pięćset sześćdziesiąt osiem czy dziewięć złotych. I teraz pokażę wam te wszystkie cztery modyfikacje. Musicie zasądzić, która jest najtańsza, która jest najdroższa, a która jest taka pośrednio. Lecimy. Napisz teraz w komentarzu, która modyfikacja była najdroższa, a która najtańsza według ciebie. Napisz teraz w komentarzu, teraz masz czas.
Cześć kochani, bo jest taki portal Eneba i tam można kupić sobie gry po totalnej tanioszce, bez przepłacania na Steamie i w sklepie. Dodatkowo znajdziecie tam specjalną kategorię symulatory, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja razem z MySocialem robimy tam zakupy i ty też musisz.
Pierwsza modyfikacja była najdroższa, to była modyfikacja J B X. Ym, ona ogólnie jest najdroższa ze wszystkich, tam płacicie jednorazowo chyba dziewięćdziesiąt y, dolarów i macie ją dożywotnio, tam wam autor cały czas przesyła ym, różne aktualizacje, jak się z-, zmienia aktu-, aktualizacja Eurotrucka i tak dalej. Dla mnie ona jest ciekawa, na pewno jest to jakaś opcja, y, bo mm, ogólnie ona jest bardzo jasna, ona tak fajnie daje taki kontrast, y, fajnie te światło i cienie padają na drogę, że nie jest to tak jakby bardzo, bardzo przesycone w tych kolorach. Druga modyfikacja to modyfikacja za piętnaście złotych miesięcznie od takiego Polaka Piotrka. Dla mnie jedna z fajniejszych modyfikacji, bo ona naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda. Naprawdę kontrast jest taki mocny, ale nie przesycony. Kolory są bardzo jaskrawe, ale też nie przesycone. Naprawdę jestem bardzo dużym fanem tej modyfikacji, tylko ona ma jednego minusa, że tam deszcz na tą chwilę nie działa, ale teraz autor tej modyfikacji pracuje nad tym, żeby to naprawić. Kolejna modyfikacja, którą zobaczyliście, to był Realistic Brutal Weather. Ona jest za darmo. Bardzo fajnie działa jakby na niebie, bardzo fajny ma układ chmur, chyba Najwięcej ze wszystkich modyfikacji ma tych różnych układów chmur i tak dalej, deszczowych, jak i y, pogod-, y, pogodnych. Y, no, no ma tego minus moim zdaniem, że najsłabiej to światło pada na drogę, że widać, że mm, te cienie jeszcze mogły być bardziej dopracowane, ale jak za darmo, to naprawdę uczciwa cena i bardzo dobra jakość. I ostatnia modyfikacja Project NextGen, ona kosztuje sto trzydzieści cztery złote, tylko że autor wydaje do niej aktualizacje, k-, które mniej więcej są co dwa trzy miesiące i one kosztują dodatkowo jeszcze dolara albo trzy dolary, więc ona jest trochę problematyczna, bo nie dość, że raz zapłacicie, później musicie jeszcze dodatkowo płacić, a na przykład jak, y, wypuści w ciągu waszego niegrania w Eurotrucka kilka modyfikacji, to później musicie na przykład zapłacić dziesięć dolarów, żeby zaktualizować wersję. Trochę słabo. No i ona ogólnie jest inna troszeczkę od wszystkich modyfikacji graficznych, bo ona nie tylko zmienia jakby cienie, ś-, oświetlenia, ale również zmienia tekstury, mm, drogi, co jest naprawdę widoczne i bardzo fajnie to działa. Moim zdaniem tekstury drogi to jest taki moim zdaniem najważniejszy argument tego. Roślinność też fajnie, fajnie zmienia, e, ale osobiście sądzę, że niby nie najdroższa, ale no ta sposób płatności z tymi aktualizacjami troszeczkę odstrasza. Moim zdaniem autor modyfikacji powinien nawet podnieść tą cenę za tą modyfikację, ale żeby płaciło się raz i dożywotnio ma się dostęp. Dobra, pokażę wam teraz porównanie tych trzech modyfikacji. Po lewej macie Enhanced Graphics, a za piętnaście złotych, po środku macie najdroższą, e, J B X-a i po prawo macie najtańszą Realistic Brutal Weather. I patrzcie, ta na lewo moim zdaniem ma taki najfajny ko-, najbardziej fajny kontrast, to jest takie bardzo, ta kierownica jest bardzo widoczna, jest taka ciemna i tak dalej. Ta droga też ma dzięki tym cieniom taką ciemniejszą strukturę i fajnie to bardzo wygląda. Ta po środku, em, czyli ta najdroższa, jest taka bardziej em, naświetlona, takie lepsze światło na niej jest, e, więcej takiej jasności, też ma to fajny swój styl. No a ta po prawo, jak widzicie, droga jest taka jakby najmniej, e, doświetlona, widać, że to jest taka standardowa z Eurotrucka, ale za to niebo jak ładnie wygląda. Też bardzo, e, zależy, e, jakość grafiki, jaką widzicie, od pogody, bo teraz to wszystko testuję na takiej samej pogodzie pogodnej, ale na przykład w deszczu to wygląda troszeczkę, e, inaczej. No zresztą widzicie, no Realistic Brutal Weather moim zdaniem no deszcz prezentuje najlepszy, e, no tutaj J B X też fajnie, e, sobie radzi. No a Enhanced Graphics no aktualnie deszczu nie ma dodanego, tam jakiś jest problem, że to nie działa. Czemu nie zrobiłem tu jeszcze porównania modu graficznego Project NextGen, bo mi się po prostu na ekranie nie zmieścił. Trzy kierowy-, trzy ekrany byłoby ciężko zmieścić. No ale jeżeli miałbym porównać te projekty do tamtego, to uważam, że jest coś, moim zdaniem ten, to jest coś poniżej J B X-a, bo jednak moim zdaniem te shaderki w J B X-ie są najlepsze. Mm, no ale na pewno nie jest to jakieś, y, w-, w-, takie, nie jest to aż tak słabe, na przykład jak Re-, e, Realistic Brutal Weather, te darmowe. Postawiłbym to nawet gdzieś może na równi z tym, y, modem graficznym za piętnaście złotych. Choć wiadomo, te ulepszone tekstury robią, naprawdę robotę robią. Tylko teraz pytanie, no które mysocial kupić?
Powiem wam tak. Osobiście sądzę, że najlepszą grafikę daje, daje sytuacja, gdy pobierzecie i J B X-a i pobierzecie e, Project NextGen. Dodatkowo może da, dał się do tego Realistic Brutal Weather, ale chyba się nie da. Ale widziałem, że ludzie robią połączenie J B X-a z Project NextGen i to wygląda mega fajnie, ale uwaga, jest jeden warunek, musicie dodać do tego jeszcze zewnętrzny program Reshade, który dodaje wam jeszcze lepsze shaderki i tak dalej. No jest to duży zabieg, bo musicie wydać w sumie ponad pięć stów około, musicie na to wszystko wydać. No jest to kosztowne, ale efekt jest naprawdę miarodajny. Ale nie zapomnijcie o tym, że żeby wam to wszystko pociągnęło i żebyście mogli na przykład jeszcze doinstalować inne mody, na przykład realistyczne samochody i tak dalej, to wasze klatki mocno spadną. Więc jeżeli się decydujecie na mody za pięć stów do Euro Trucka, to decydujcie się również na dobry komputer. Osobiście sądzę, że gra troszeczkę nie warta świeczki dla osiemdziesięciu procent graczy Euro Trucka. Nie oszukujmy się, ale większość graczy Euro Trucka nie posiada takiej sumy na mody graficzne albo nie posiada takiego sprzętu. Dodatkowo wszyscy autorzy modyfikacji mówią, że nie zwrócą wam pieniędzy, jeżeli wam na przykład ta modyfikacja nie pójdzie, więc też tak średnio, bo musicie kupować kota w worku. Ja osobiście gram na Realistic Brutal Weather i jestem aktualnie zadowolony z tego, co ta modyfikacja prezentuje, szczególnie że posiada bardzo piękne wschody słońca, zachody, niebo też jest ciekawe, no te padanie jakby światła może na drogę jest inne, ale zawsze można skorzystać z darmowego programu Reshade, który troszeczkę to usprawnia. Jeszcze pokładam nadzieję gdzieś, tym, gdzieś w tym, tej modyfikacji za piętnaście złotych od tego Polaka, też jest bardzo ciekawa, no ale ona jeszcze posiada trochę błędów, tak? A jeżeli jesteście mega bogaci, to kupujcie właśnie J B X-a i kupujcie jeszcze do tego Project NextGen i macie wszystko, co tylko chcecie. Jeszcze po-, pobieracie tego program Reshade i macie piękną grafikę. Napisz koniecznie w komentarzu, co ty byś zrobił na przykład na tą chwilę. Czy decydowałbyś się i zbierałbyś pieniądze na te płatne modyfikacje, czy uważasz, że one nie robią jakiejś wielkiej różnicy, możecie mieć troszeczkę słabszą grafikę. W ogóle ocencie te wszystkie modyfikacje na grafikę i napiszcie, czy udało wam się zgadnąć, która modyfikacja ile kosztowała.